Znajdujemy się w ruinach zamku ponad Tarnowem. To właśnie tutaj w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym sześć drużyn małopolskich chorągwi harcerzy zebrało się razem, by uczestniczyć w turnieju. Nie wiedzieli jednak, kto w tym turnieju zwycięży.
Jak wiecie, drodzy Państwo, harcerze czterdziestej czwartej Krakowskiej Drużyny Harcerzy yy, e, robią dużo kuchni polowej. Ym, I tacy druhowie bardzo często korzystają z yy, e, darów lasu. Jednymi z nich są szyszki. Szyszki są bardzo pożywne i dostarczają bardzo dużo kalorii i pięknych ym, ym, walorów smakowych. Oto tutaj widzimy przedstawiciela tejże drużyny i zaraz zobaczymy, jak ten harcerz zje szyszunię.
czterdziesta czwarta przez wiele lat próbowała zrobić perfekcyjny klip zaciągowy. Jednak było to niezwykle trudne ze względu na przykład na cenzurę panującą w latach siedemdziesiątych.
Partia zapewnia harcerzom wikt i opierunek. Harcerz nie jest głodny ani zmarznięty. Uwielbiam być harcerzem w służbie socjalizmu. Wiwat Polska Ludowa!
Po transformacji systemowej przyszła do nas stylistyka zachodnia, amerykańska. Wiele się pod tym względem zmieniło. Zobaczmy nagranie.
Moc suwaków, aktywacja! Liście! Krzaki! Drzewa!
Błoto!
Szyszki! Z połączenia naszych mocy powstał Kapitan Harcerz!
Jak to jest mieć syna w czterdziestej czwartej drużynie?
No spoko, spoko, ale na zimowisku zjadł kostkę z kibla i musieliśmy jechać do szpitala. <laughs>